Zobaczcie, uważam, że to jest o wiele lepszy produkt od silikonu. Uszczelniałem tym, także o tym preparatem uszczelniałem swojego Quirina. Bardzo jakieś takie dojścia. I tutaj mi ta guma pomału stygnie sobie i zobaczcie, przewody wszystkie, gdzie wychodzą od baterii, zostały przeze mnie ładnie zalane tą gumą. Ona bardzo szybko stygnie. Niech to sobie spływa, to nie szkodzi, to nie musi ładnie wyglądać. Grunt, żeby to wszystko zalepiło. I o, już ona, zobaczcie, o, ona stygnie, ona niedawno ciekła, ale ona teraz ładnie stygnie. Niech to sobie tak stoi i zastygnie i super, super sprawa. I te wszystkie takie zakamarki, gdziekolwiek są, tym preparatem polecam naprawdę sobie zapsikać. Wszędzie, czy tu, gdzie tam, będę to zalewał.